Cześć, dziś są walentynki i przedstawię wam pet shopa, którego dostałam. Jest nim koziołek ze takiej specjalnej edycji, seria specjalna. Tak właśnie, super seria. Tak. Wiesz, jak byłam w sklepie, to widziałam jeszcze z tego sowę z okularami, ale <clears throat> o wiele bardziej mi się koziołek podoba. Tak, dobrze. To otwieram. Trochę trudno będzie otworzyć, ale jakoś się uda raczej. Tylko jak to? Tak chyba. O, coś tu jest. O, jak fajnie. Jeszcze tu obok. Okej. No i fajnie. Oderwać, nie oderwać. Okej. O, karta wyleciała. To taka stara, co kiedyś była. Klejki nie ma na pewno. Tak. Ojej. Tutaj taśma. O, jest. Klej. Dobrze. Dobrze. Wow, wow, wow. Ej, ej, ej. Dobrze. Aha. Aha. To później jakoś wyciągnę, bo się ja się tym zbytnio nie umiem posługiwać. Jak to się robi wszystko tutaj w tym. Z tym. Aha, chyba się... O, tak wyciąga. I to się wyciąga. No. Aha. Da się. Aha, ejka. To się wyciąga. Właśnie. Jakoś tak? Mhm.
I co tu się dalej robi? Jak go tu wsadzić? Co? Chyba tak? A nie wiem, czekajcie, później zobaczę. Oj, otworzę tego. Trzy. Och, mojego. Oj, aha. Dawaj, dawaj, aj. Aj, aj, aj. Dawaj, dobrze, idzie, idzie. O. Zeszła, ojej, oj. O, jest. Haha. Mała. O, fajnie. To ściągać można. Fajne. Ładne to. O. Ściąg. Dobrze, to jest mój nowy pet shop. Koziołek. Tak. Miał takie coś na siebie. Takie ubranko. Starą listę. Takie coś, to zostawiam. I tą kulę. Już wiem, jak tam się otwiera, to się przykręca. Właśnie. No. O. No i zamknąć go w tym można. Właśnie. Tak o. Ale nie mam po co zamykać. I to sobie też zostawiam jako obrazek, tylko jej. To będzie dziewczynka chyba. Czy chłopczyk? Chyba chłopczyk. Tak, to będzie... Jeju. Chwilkę zastanowię się. Powiem wam, że nie mogę. Nie wiem, czy zdecydować, czy to będzie chłopczyk, czy dziewczynka. Wygląda i na chłopczyka, i na dziewczynkę. No nie wiem, normalnie. Jeju. Jak patrzę na filmik, to w filmiku wygląda na dziewczynkę. A jak na żywo, to bardziej na chłopczyka. Jejuś. Chyba będzie chłopczyk, chociaż chcę, żeby była dziewczynka. I żeby był chłopczyk to. Ojej. <clears throat> Chwilkę pomyślę jeszcze. Dobrze, zdecydowałam, że to będzie dziewczynka. Długo myślałam, chyba minęło już z 5 minut. Pierwszy raz miałam taki problem z pet shopem, żeby wybrać, czy to chłopczyk, czy dziewczynka. Ale będzie to dziewczynka i będzie się nazywała Asia.
Asia, tak. Asia Joanna, dlatego że dostałam to od mojej siostry, która przyjechała tylko na 5 dni z Irlandii i przyjedzie dopiero za 7 miesięcy znowu. A odjeżdża jutro. Dobrze, to papa. Jutro, czyli 15. To papa.